Podpisałeś?
Podpisałem, ale jest problem.
Jaki?
Papierosów nie zabrałem.
Spoko, Wojtas, załatwimy dla ciebie jakieś klubowe.
Bo jak nie zakurzę, to chuja gram. Jak tu u was powiedzieć, że faja na warę, bo ci łeb rozwalę?
To będzie i Mbappe szluga, bo w papę.
Okej, jaki jest plan?
Teraz gramy z Realem, wychodzimy na boisko i zamiast piłki łapiesz ich najmniejszego uchodźca i mówisz Mbappe szluga, bo w papę.
Okej, Mbappe szluga, bo w papę. Ale co z wynikiem?
O wynik się nie martw, ja nadrobię, to nie reprezentacja.
Dzięki, Robercik.
Dobra, dobra, ale dupy nie liż dalej, jesteś tu świeżak. Nikogo nie sprzedałeś?
Kurwa, Robert, przecież ja na emeryturze byłem.
Za sprzedawanie do trenera od razu chuj w dupę. Jako świeżak będziesz na odstawce. Torres powie ci co i jak. Na bajerę masz podklepywać do mnie. Przez pierwszy tydzień chodzisz na wszystkie treningi, zobaczymy, czy Stegen ci nie będzie jechał po rajtach. Z chłopakami nagraliśmy dla ciebie piosenkę powitalną.
Emerytura była nieszczęsna, więc pobujam się po klubach. Hiszpańska Barca zatrudni staca, może się uda. Marina ciągle o tych szminkach, szpilkach i perfuma już nie boli. Marina gada cały czas, wracam do bramki. Stegena widzicie ostatni raz.